Spogląda na mnie z ciekawością. Kot! Dobra. Dobra. Jeszcze jakbym mogła pogłaskać, to by była gra roku. Okej. Aha, w obecnych czasach em, strażnik byłby kimś na zasadzie osoby przepowiadającej przyszłość. W czasie wojny matki synów, których zabrano na wojnę, modlili się do tych strażników. Strażnicy byli obecni w Japonii. To był dobry sposób dla kobiety, by zarobić pieniądze. Jednakże w przypadku wielu wiosek, które przeszukałem, większość z nich nie robi nic innego poza przepowiadaniem przyszłości i udawaniem medium. Jedynie w wiosce Azakawa definicja okazała się całkowicie inna. W tej wiosce strażnik to mężczyzna. Nie zachowuje się jak wróżbita, ale raczej jak szaman, który modli się do duchów gór. Jest charakterystyczny, ale nie robi tego dla profitu. Jego pozycja wydaje się być dziedziczna. W przeszłości podobno ta osoba miała potężną moc w wiosce, ale z czasem odeszło to w zapomnienie. Coraz częściej w wiosce słyszy się, że takie kultopodobne rzeczy zaczynają być zawstydzające. Mieszkańcy wioski denerwują się z tego powodu. Ale osoba, która staje się strażnikiem, trzymana jest w wiosce aż do ukończenia siódmego roku życia. Dopiero wtedy mogą postawić pierwszy krok poza okolice. To musi być ciężkie. Strażnik wioski? Teraz tak sobie myślę. Był ktoś taki w książce w moim pokoju. Dobra, zaraz poszukamy. Ale Boże, to mi się tak źle tłumaczy. <laughs> Dobra, to jest to. To jest zamknięte. To też. Okej. Sprawdzę jeszcze trzecie piętro. A ona zresztą ma chyba tam pokój, nie? Mhm.
Mm, no tak, to było o strażniku, to o tym mówisz? Dobra, ale co my tu jeszcze mamy? Zamknięte. Zamknięte. O, racja! Powinnam przyjrzeć się bliżej albumowi z wczoraj. To bier. No. Dokumenty. O, tu jest album. Hmm. Jako że tutaj jestem, chciałabym się lepiej przyjrzeć. Więc mama i tata tutaj żyli, kiedy byli młodzi. Nie ma tutaj zdjęć z mojej młodości. Jest tak wiele rzeczy, których nie wiem i to sprawia, że czuję się dziwnie. Ale nie ma nikogo, kto mógłby opowiedzieć mi o mojej rodzinie. Może znajdę coś w innym spokoju. Potem zapytam dozorcy o pokoje, które wciąż są zamknięte. Wiesz, on ci powiedział, że możesz przejrzeć te otwarte. I za bardzo za nami nie przepada. No dobra, tu... A to jest chyba wszystko. Chodźmy go zapytać. Jakby co zrobi? Poszczuje nas mieczem? Zamknięte. Notatka. Wychodzę. Okej. Co teraz? Ha? Czy ktoś jest za drzwiami? Nie, tak sobie stukają. Powinnam to sprawdzić. Dajesz, nie grasz w horrorze. Prawie. Czy to jest nasza koleżanka? Halo? To ty? Ha? O, poznałyśmy się wczoraj. Nic nie słyszałam o tym, żeby dzisiaj było zamknięte. Dlaczego jest zamknięte? Och, tak naprawdę... Poczekaj chwilę. Ach, żadnego zamka. Mogę po prostu otworzyć.
Koleżanka jest głośna. To ty, cześć! Cześć! Hej, czy wiesz, dlaczego archiwum jest zamknięte? O? Najpewniej dlatego, że dozorca wyszedł. Najpewniej. Szukałam go, ale wygląda na to, że odszedł. Ha? Więc po prostu tu zamknął i sobie poszedł bez słowa? Co do cholery? To tak jakby trzymał cię pod kluczem. Ha? O, to okropne! Powinien ci powiedzieć, kiedy wychodził. To ty jesteś tutaj gościem. Cóż, tak naprawdę tylko sprawiam mu kłopoty. Heh. Ale pozwolił mi, żebym rozejrzała się dookoła. Cóż, to dalej nie jest miłe. Wciąż czegoś szukasz? Tak, ale reszta pokoi, które chciałam sprawdzić, jest zamknięta. Więc czemu nie przejdziesz się ze mną? He? Obiecałam, że nie będę wychodzić. Ale nie dowiesz się niczego więcej o wiosce, jeżeli będziesz siedziała w archiwum, prawda? To spokojne miejsce, ale mimo wszystko nudne. No i pewnie nie ma tam niczego o wiosce. Cóż, jestem ciekawa. Ale dozorca powiedział o... On po prostu przejmuje się lasem. Ha? Po prostu nie wchodź do lasu. Zresztą, nie musisz słuchać wszystkiego, co mówi ci dozorca. To on jest dziwny, to ty jesteś gościem. Więc nie musisz podążać za jego rozkazami. No i potrzebuję jedzenia, ręczników i innych rzeczy. Nie zabrałaś ze sobą bielizny, co? Ha? <laughs> Zgaduję, że tego też potrzebuję. Tak czy siak. Wiesz, gdzie jest sklep? Och, na litość. Okej. Dobra, pokażę ci. Naprawdę? Dziękuję. Nie ma potrzeby, chodźmy. Chłop dostanie zawału, jak wróci. Hej. Co? Wszystko stało się tak szybko wczoraj, że nie zapytałam cię o imię. Powiesz mi? Miyako. Miyako Sakuma. Rozumiem. Hmm. Mimi, co? Nie nazywaj mnie tak. To brzmi, jakbym była małym dzieckiem. To takie zawstydzające. W porządku. Dobrze, więc co powiesz o Miko? Nikt wcześniej nie skracał mojego imienia, więc... Czy takie pseudonimy są normalne dla ludzi, którzy mieszkają w mieście? Nie bardzo. Po prostu uważam, że są urocze. Ludzie z miasta są dziwni. A, Mimi mi się bardziej podobało.
Wow! Tutaj jest tak zielono! Jestem podekscytowana! He? Tutaj niczego nie ma. Może, ale dalej uważam, że jest uroczo. Czy życie w mieście nie jest bardziej ekscytujące? Tam są sklepy i takie z płytami i centra handlowe. Wiedziałam, że powinnyśmy zostać w archiwum. Wybacz. Teraz radź sobie sama. Poszukaj e, skrzyżowania. Nic ci nie będzie. Co? O co chodzi? O nic. I nie mów nikomu, że mnie widziałaś. He? O. A. Hej, jesteś dziewczyną z wczoraj. Wybacz bezpośredniość, ale widziałaś gdzieś Miyako? Ha? E, wygląda na to, że znowu uciekła ze szkoły. Ach, o to chodzi. Racja. Powinna być w szkole. Aha. Nie, nie widziałam. W porządku. Jeśli ją zobaczysz, porozmawiaj z nią, okej? Ma teraz wiele problemów, widzisz. A jak tam z tobą? Dowiedziałaś się czegoś o wiosce? Tak. Właśnie szłam do miasta, by kupić kilka rzeczy. Rozumiem. Jako że tutaj jesteś, powinnaś się rozejrzeć. To powinno być przyjemne. Mała wioska jest o wiele zieleńsza i spokojniejsza od miasta. Oczywiście. Jest tutaj naprawdę pięknie. Masz teraz wakacje, tak? Wiem, że przybyłaś tutaj z konkretnego powodu, ale to też ważne, by dobrze się bawić. Więc daj sobie czas i baw się dobrze przy rozglądaniu się po wiosce. Baw się dobrze. Daj sobie czas, co? Ale teraz naprawdę nie mam na to czasu. Tak czy siak, powinnam się pośpieszyć i zrobić zakupy. To idziemy. To jest stara budka telefoniczna. Wygląda, jakby ledwo trzymała się na nogach. Zaraz, zaraz. Tam są tylko e, pola ryżowe, więc na pewno nie będzie sklepów. No dobrze. Nie dają pozwiedzać. A to wygląda jak wejście do jakiejś świątyni? Och, świątynia. Wydaje się tajemnicza. I dlatego tam nie pójdziesz. A, mój zmysł eksploratora cierpi.
Mamy wioskę. To jest ten znak. O! Ile trwa ta gra? Wygląda na to, że obszar zakupowy znajduje się na południu. Dlatego pójdziemy na północ. Ta pani się dziwnie patrzy. Co za dziwna droga. Może jeżeli znajdę chwilę, rozejrzę się tutaj później. Eee. Muszę iść z fabułą? Ta osoba też się na mnie patrzy. A, odwrócił wzrok. No jak znam życie, jesteśmy nowinką stulecia. Mam wrażenie, że wszyscy się na mnie patrzą. Tak pewnie jest. Tak. Czy jest ktoś, z kim możemy porozmawiać? A, ta osoba po prostu wpatruje się w most na końcu drogi. No dobra, tędy nie. Czy to będzie sklep? Nie, to wygląda jak poczta. Może to tylko moja wyobraźnia, ale czuję się obserwowana. O, wątpię. To jest mała pipiduwa. Wygląda na to, że plotkują. Piesek! O, gdzie jest Pet Pet? Spogląda na mnie z ciekawością. Kot! Dobra. Dobra. Jeszcze jakbym mogła pogłaskać, to by była gra roku. Zastanawiam się, czy to główny sklep. <laughs> Zamknięte. Wracamy bliżej wieczora. Więc otwierają dopiero wieczorem, co? Najwyraźniej powinnam wrócić do archiwum. Ho? Coś jest na ziemi. Tu mamy kartę I D. Klinika. Wydaje mi się, że komisariat jest gdzieś w pobliżu. Kocie, poprowadź mnie. Ech. Ta cisza jest taka przygnębiająca. Okej.
Przepraszam, widziałaś może gimnazjalistkę gdzieś tutaj? Ha? Nie, nie przypominam sobie. Rozumiem. Przepraszam, że cię zaniepokoiłem. Wszyscy szukają tej dziewczyny, nie? Hmm, zastanawiam się, o kogo chodzi. Może szuka Miko? Ona by się tak nie chowała bez powodu. A, czyli co, komisariat jest gdzieś na dole, czy tutaj? Aha, wygląda. Na patrolu. Dobra. W końcu widziałam oficera Mochizukę wcześniej. Hmm. Może powinnam zanieść identyfikator prosto do kliniki. Ale nie wiem, gdzie ona jest. Nie mam wyboru. Jestem zdenerwowana, ale muszę się zapytać. No dajesz. Um, przepraszam. Tak? O co chodzi? Szukam kliniki. Czy wie pani, gdzie to jest? Klinika? Och, um, wiesz, gdzie jest skrzyżowanie? Tam na północy. Po prostu musisz iść pod górkę. Rozumiem, dziękuję bardzo. Widzisz? Mówiłam ci, że tutaj nie ma takiej młodej dziewczyny. Czuję się obserwowana. Wygląda na to, że ludzie o mnie rozmawiają? Klinika jest na północ od skrzyżowania. Okej, dziękuję bardzo. Lecimy. I wróciła muzyka. Dobrze, bo już się czułam nieswojo, gadając w pustkę. A. No dobra, ona tylko obserwuje. Z nikim teraz nie pogadam. Krówko! Okej, to, to jest interaktywna gra. Mocno interaktywna. A to ładnie wygląda. Nice. Hmm. Hmm, klinika. Tak, to tutaj. Wygląda na starą, ale architektura ma w sobie coś ujmującego. Wygląda jak coś, co można zobaczyć w telewizji. Tak samo jak archiwum. Miło widzieć, że przetrwało tyle czasu. Okej. Więc to całe mamrotanie, które słyszałem, pochodziło od ciebie. Ach, przepraszam. Po prostu podziwiałam budynek. A już myślałem, że to jakiś pacjent potrzebuje leków. Ach, nie! Nie jestem pacjentką.
Ktoś upuścił swój identyfikator, więc go przyniosłam. O, spójrzmy, kto to zrobił. Ach, pani Umemoto, znowu. To do niej podobne. Wybacz, że musiałaś kłopotać się przyjściem tak daleko. Och nie, nie mam za co przepraszać. To żaden kłopot. Cóż, skoro tak... I tak musiałem się przejść i zrobić sobie chwilę przerwy. Tak sobie myślę, że nie widziałem cię wcześniej, młoda damo. Och, racja. Jestem w wiosce od wczoraj. Czyżby? I zatrzymałaś się w archiwum, hmm. To niecodzienne, by turyści szwendali się po tej wiosce. Ach, szczerze mówiąc, moi rodzice tutaj dorastali. I przyszłam, by czegoś się o nich dowiedzieć. Niech zgadnę, wróciłaś, bo przedwcześnie odeszli. Jak? Ach, tak, zgadza się. Mm, czy to takie oczywiste? Mogę wyglądać na staruszka, ale wciąż jeszcze kontaktuję. Jestem w stanie rozpoznać kogoś przygnębionego, kto czuje się źle. Rozumiem. Muszę bardziej uważać. Cóż, będę wracać. Wciąż muszę dowiedzieć się więcej o rodzicach. Muszę sprawdzić archiwum. Hmm? Co za melancholia. Poczekaj chwilę. Proszę, to powinno pasować do młodej osóbki takiej jak ty. Okej, mamy mapę. E, zbieranie znaczków? To był głupi pomysł w tym mieście, ale cieszę się, że w końcu się na coś przydał. Będziesz mogła rozejrzeć się po wiosce i oczyścić umysł. A? Uznaj to za polecenie lekarza. Kiedy wszystko wypełnisz, przyjdź się ze mną spotkać. A, zbieranie znaczków, ha? To prawda, że nie byłam w stanie odprężyć się od wypadku. Może wezmę tę radę i faktycznie rozejrzę się troszeczkę. Naprawdę? Może i wioska nie ma za wiele do zaoferowania, ale ten widok nie jest zły. Powinnaś troszeczkę się rozejrzeć. Znajdziesz też znaczek na szczycie wzgórza. Po prostu czekałem, aż ktoś zapyta, ale... Och, upewnij się, że twoja kartka nie zostaje zjedzona. What? Naprawdę? Tak, tutaj czuć ten szpitalny zapaszek. W środku i tak nikogo nie ma. Dobra. Chodźmy zbierać znaczki. A tu coś jest? Nie. Nie wiem, do czego nam to. Eee.
No dobra, Jolo, idziemy zbierać znaczki. A tej osóbki tu nie było. Starsza pani. Z warzywkami. Och, jesteś młoda i sprytna. Pomożesz mi z warzywkami? Oczywiście. Okej. Pokażę ci, jak sadzić. What? Rozumiesz? Teraz wiesz, czego szukać. Czy ja mam zbierać warzywka? Te rośliny dzięki temu aż zaczęły lśnić. Naprawdę? W zasadzie wyglądają na nieco lśniące? Po prostu idź i je zbieraj. Znajdziesz ich wiele. W całej wiosce. Dziękuję za pomoc. Um, Okej. Łatwo więdną, więc przynieś je, zanim zapadnie zmrok. Co jest? Jakby co to za misja jest? Oho, koleżanko. Ha? Czy to Miko? Pewnie tak. Boże, one lśnią faktycznie. Ile ja mam tego zebrać? Czemu ja zbieram pieczątki? Co tu się dzieje? Nice. Wow, to miejsce jest przepiękne. I... Eee? Skąd ja mam pieczątki brać? Um, chciałabym, żebyśmy mieszkali w pobliżu oceanu zamiast jeziora. Jestem pewna, że ryby z oceanu by smakowały o wiele lepiej. Ech. Nie wiem, co ja tu robię. Złap swoją rybę. Ryba za darmo, z bilecikiem rybnym. Ryby, co? Może mama i tata łowili tutaj, kiedy byli dziećmi. Jestem ciekawa tych ryb. Brzmi zabawnie, może spróbuję. Co jest? Okej, ale no mam osiem... Ile? A to po to akwapedia. Och, nie mam rybiego bileciku. O, tu jest pieczątka, dobra.
Ja się naprawdę nie takiego klimatu spodziewałam, halo.